Halo.
Halo?
No halo.
Dzień dobry, z tej strony Nikola Jaworska. Dzwoniłam się do pana Mikołaja.
Dzień dobry. Tak, z tej strony Mikołaj Święty. Ho, ho, ho. Witam serdecznie. <laughs>
Ja się tutaj kontaktuję, ponieważ złożył pan zamówienie na odkurzacz pionowy na 6-metrowym kablu wraz z wysyłką i gwarancją za 379 zł. No i chciałabym potwierdzić i uzupełnić pana dane do wysyłki.
No. A co to jest za odkurzacz? Pani mnie zorientuje, bo to może elfica po prostu wypełniała. Bo mamy brudno tutaj w tej hurtowni zabawek i to trzeba odkurzyć, ale mówiła mi, że ktoś będzie dzwonił, tylko tak mówiła, że to tak reklama zajeżdżała takim skamem, oszustwem, że tam nie było w ogóle konkretów.
Znaczy no to jest... No,
Może tak na początek jakby pani powiedziała, z jakiej firmy pani do mnie dzwoni.
Znaczy ja jestem z firmy Smart Tech Shop, a firma Smart Tech Shop.
Jaka? Sex shop? A Martek Shop, myślałem, że pani z sex shopu dzwoni do mnie. <laughs>
<laughs> Nie.
Jakby pani mogła podać NIP albo REGON firmy, dobrze?
A firma, znaczy wie pan co, my nie możemy podawać tak NIP-u.
Dlaczego?
Znaczy, bo w zamówieniu, jeżeli pan złoży zamówienie, no to...
Ale co pani mówi za debilizm? Jak możecie nie podawać NIP-u, skoro jest to dana publiczna? I jawna.
Znaczy, no wie pan co, mam... No, że tak powiem, no jest nam zabronione, no ja na to, że tak powiem, ja...
No ale to pani nie może takich rzeczy mówić. Kto pani zabronił takie rzeczy? Jakiś debil musiał to być. Jest jakiś pani przełożony, czy kto to jest?
Znaczy, tak...
Co za debil tak powiedział? Pani się nie może słuchać debili.
Znaczy, no to jest już...
Pani się nie może słuchać debili w życiu.
Znaczy, proszę pana, nawet tego NIP-u osobiście nie znam, bo no to są, że tak powiem, nie mam nigdzie tego podanego.
No.
W zamówieniu jest...
No ale to chyba pani wie, w jakiej firmie pani dzwoni, czy z jakiej firmy pani dzwoni, prawda?
No tak, no wiem, ale z NIP-u nie znam, proszę.
No to pani wpisze w Google i znajdzie ten NIP w 10 sekund i mi poda, bo ja muszę wiedzieć, z jaką firmą rozmawiam, nie?
Ale my i tak nie możemy, proszę pana, podawać NIP-u.
Czemu?
No założenie z góry, no ja, że tak powiem, ja na to wpływu najmniejszego nie mam.
No ale pani nie może się słuchać jakiegoś takiego debila. Jak debil powie, żeby pani walnęła głową w ścianę, to pani to zrobi, czy nie?
Proszę pana, ale jeżeli poda... Ale proszę pana, nie pomylał, to jest założenie z góry.
No pewnie nie. No ale to właśnie pani nie może się zachować jak taki baran, bo później pani powiedzą, że po prostu ma pani, nie wiem, stopę wypumeksować szefowi. To co pani pójdzie stopę mu czyścić? Albo walnąć głową w mur? Przecież pani nie może się słuchać debili. Jak debil mówi, że nie można podać NIP-u, to pani mówi debilu, przecież NIP jest daną publiczną i można podawać NIP. Pani się nie może słuchać debili. Pani też zdebilizuje. Niech pani powie, z jakiej firmy pani dzwoni, to ja znajdę sobie sam ten NIP.
Polska Smart Tech Shop.
Polska Smartex?
Smart Tech Shop.
Smart EX Shop, tak?
Mhm.
Już zaraz. Może pani poda adres strony internetowej, tak będzie łatwiej. www.
Znaczy, wie pan co, my nie mamy strony internetowej, mamy za pośrednictwem reklam zamówienia.
Czyli wy jesteście sklepem internetowym, ale nie macie strony internetowej, tak?
Mamy za pośrednictwem reklam zamówienia.
To pani dziwnie trochę to tak zajeżdża, takim jakimś takim, jakimś takim. Smart Shop Online? Nie, to nie to. Smart Shop. Nic mi nie znajduje. A jaki to jest adres tej firmy?
Znaczy, no my się znajdujemy w Lublinie, proszę pana.
A ulica?
Znaczy, no mamy, że tak powiem, rozstaw. My akurat biuro mamy na Kraśnickiej, ale magazyny mamy trzy, więc.
Już zaraz. Polska Smart Spot Lublin? Nie, to nie to. Pani dziwnie. Jeszcze raz, jak się ta firma nazywa? Polska Smart Shop?
Smart Tech Shop.
Smart EX Shop, tak?
Mhm.
Lublin, tak?
Tak.
Polska, no to nic nie znajduję. Powiem pani, no to zajeżdża jakimś takim oszustwem dziwnym. I wy jesteście producentem tego odkurzacza, czy wy jesteście tylko jakimś takim pośrednikiem i kupujecie jakiś syf z Chin?
Nie, my jesteśmy pośrednikiem. Odkurzacz jest, proszę pana, firma ADM.
Jakiej?
ADM, to jest niemiecka produkcja.
ADN odkurzacz, tak? Już zaraz. Wie pani co, bo jest masę tych teraz takich oszustów, którzy chcą oszukać, wie pani, staruszków, staruszki, na jakieś właśnie odkurzacze, garnki, wie pani, tego typu rzeczy, nie? Jakieś suplementy. ADM, tak?
Tak.
Nie N, tylko M, jak Monika, tak?
ADM. Tak, my.
ADM, odkurzacz ADM, bezprzewodowy, tak?
Nie 6-metrowym kablu, proszę pana.
Na kablu. Ile taki odkurzacz kosztuje?
No cena końcowa tego odkurzacza wraz z kosztem wysyłki i gwarancją rozszerzoną to jest 379.
A na czym polega gwarancja rozszerzona?
No ona polega na tym, że jeżeli coś by się stało panu z produktem, nawet z pana winy, no to pan zgłasza na serwis, serwis automatycznie odsyła panu nowy produkt.
Czy jak go zrzucę na przykład po 1,5 roku z dachu, to mi przywiezie serwis nowy produkt, tak?
Dokładnie tak.
O kurde, to wyśle mi pani warunki tej gwarancji, żebym się z tym zapoznał wcześniej?
Znaczy, no to są, no, bo tak jak mówię, no to są takie warunki, no nie ma tu żadnych informacji.
No wiem, tylko wie pani co, chcę się zapoznać, a domyślam się, że te warunki nie są znowu niejawne i jakiś debil nie zabronił pani podawać tych warunków, tylko są to OWU, jakieś ogólne warunki ubezpieczenia albo coś takiego, tak? I ta gwarancja jest na jaki czas?
2 lata.
2 lata. A producentem ADM to jest polska spółka, czy jakaś niepolska?
Nie, to jest niemiecka, proszę pana, firma.
ADM. A poda mi pani adres jej strony internetowej?
Znaczy, my jesteśmy pośrednikiem właśnie ADM i oni mają za pośrednictwem reklam.
Czyli wy jesteście pośrednikiem pośrednika, oni też nie mają strony. Czyli wy nie macie strony, oni nie mają strony i wszyscy tylko dajecie jakieś takie scam reklamy w internecie, tak?
Znaczy, to nie są scam reklamy, proszę pana, no to my, że tak powiem...
No nie wiem, no skoro wie pani co, no nigdzie nie ma firmy, żadnej firmy nie znajduje mi ani ADM, ani waszej. Nikt nie ma NIP-u, nikt nie ma REGON-u, nikt nie ma strony internetowej, no to trochę pani powie, że to tak chyba trochę zajeżdża takim jakimś scamem, oszustwem.
Znaczy, no wie pan, to już jest pana decyzja, czy pan będzie to zamawiał, czy nie, no my mamy tutaj, działamy już na rynku, słucham?
Takim szachrajstwem. <clears throat> I to jest przewodowy, tak? No i ile działacie na rynku?
14 lat, także, no,
Ale 14 lat wy, czyli kto?
znaczy, no, nasza firma.
Czyli która?
No, Polska Smart Tech Shop.
No ale wie pani co, to może mi pani podać jej adres NIP albo REGON, albo adres strony internetowej, czyli od 14 lat nie macie strony internetowej, tak?
Tak.
A może pani włączyć sobie na telefonie komórkowym, wpisać nazwę firmy w Google i zobaczyć, co pani znajduje?
No mogę, w jakim celu?
No to niech pani wpisze, to, no, żeby sprawdzić, bo mi nic nie znajduje Google. Jak wpisuję nazwę waszej firmy, niech pani wpisze w Google i mi powie, co pani znalazła, dobra? Tak z ciekawości. Pani, ta firma jest legalna, działa od kilkunastu lat, ja wpisuję w Google jej nazwę i nic mi nie znajduje. Proszę to sprawdzić, żebyśmy mieli pewność, dobra? Tylko żeby pani mi nie uciekła przypadkiem, jak taki jakiś, wie pani, taki tchórz, szczur, karaluch. <clears throat> No, zrobiła już to pani, czy jeszcze nie?
No szukam, no nie ma.
Okej, czyli wpisuje pani legalnie działającą firmę od kilkunastu lat, wpisała pani w Google jej nazwę i nic nie wynajduje, tak?
No tak.
I nie uważa pani, że to jest dziwne?
No proszę pana, ja tu tylko pracuję. <laughs> Ja, że tak powiem, na takie rzeczy wpływu nie mam.
No ale tylko pracuję, wie pani co, jak każą pani, nie wiem, oszukiwać staruszki, sprzedawać garnki 10 razy droższe, to pani powie, że tylko oszukuje? Wie pani co, w Norymberdze czy w niektórych miejscach też tylko gaz odkręcali. Albo strzelali i powiedzieli też, że tylko rozkazy wykonywali.
Dobrze, to robimy, proszę pana, zamówienia.
No wie pani co, no ja bym z chęcią zamówił, tylko w ogóle nie wiem, co to za firma sprzedaje, nie ma strony internetowej, nie ma ani śladu waszego w Google. To ja obstawiam, że to jest jakieś oszustwo. No jeżeli pani twierdzi, że jest inaczej, to może mi pani udowodnić w jakiś sposób, że to nie jest oszustwo?
No proszę pana, no my mamy kilkanaście zamówień dziennie i nikt jakoś nigdy nie stwierdził, że jesteśmy oszustami, no.
Jasne, to poproszę w takim razie i rozumiem, że wy wystawiacie rachunki i paragony, tak, klientom? No to poproszę z rachunku, czy z paragonu, czy ze stopki maila NIP albo REGON firmy, bo przecież to jest na każdym paragonie czy rachunku.
Tak, no, będzie pan miał. Co mam panu wysłać jeszcze raz?
NIP albo REGON firmy podyktować.
No, mówię panu, że nie mogę. <laughs> To będzie w zamówieniu, ale ja nie mogę tak podawać.
Ale ja pani mówię, że może pani, bo w końcu to będzie też w zamówieniu, więc to nie jest żadna, jak pani sama stwierdziła i udowodniłem pani, nie jest to żadna tajna informacja, skoro będzie to skoro na każdej fakturze i na każdym paragonie jest.
No nie jest tajna, ale jest to w zamówieniu.
No.
Ja nie mam takiej możliwości, żeby panu tego podać. No i to są zasady, proszę pana, z góry.
Proszę pani, pani jako pracownik,
Ja nie mogę, bo zostanę zwolniona.
to ja panią zatrudnię u siebie w agencji towarzyskiej. I na pewno pani będzie więcej zarabiała niż w tej scam firmie.
O.
To dom.
Dobrze, ja nie jestem w stanie tego wysłać, to robimy z zamówieniem.
Okej, czyli wy macie taką debilną firmę, że za podanie NIP-u firmy zwalniają was? Nie sądzi pani, że warto byłoby się zmienić i zastanowić się nad swoim życiem i pomyśleć w ogóle, co z tym życiem zrobić?
Nie za podawanie NIP-u, tylko za nietrzymanie się, proszę pana, zasad. Co robimy z zamówieniem?
No wie pani co, no nie wiem, muszę to przemyśleć, no bo po prostu nie wiem, no nie widzę ani tego odkurzacza. A poda mi pani numer tego odkurzacza seryjny, to ja sobie zobaczę w Google, czy w ogóle on jest. ADM i jaki to jest model?
Sekundę, muszę wejść w informację.
No, to jest...
Niemieckiej marki ADM.
Dobrze, to chciałbym. No tak, właśnie.
Podanego numeru seryjnego.
Aha, czyli pani mi chce sprzedać odkurzacz, ale pani nawet nie wie, co to jest za model, tak?
Tak, jak najbardziej. Ale to nie ma żadnego problemu.
Czyli rozumiem, że tak, pani dzwoni z firmy, która nie istnieje w Google, nie może mi pani podać NIP-u ani regonu firmy, ponieważ jest to tajne.
Nie.
Chce mi pani sprzedać jakiś odkurzacz, ale pani nie wie, jaki to jest model odkurzacza, a ja chcę zamówić odkurzacz, ale też nie wiem, jaki to jest model odkurzacza, tak? I uważa pani, że to brzmi wszystko logicznie, naturalnie i jak porządna firma, a nie jakieś scam oszustwo?
Wie pan co, już trochę tu pracuję i nikt mnie nie prosił, żeby podawać NIP firmy.
No to wie pani co, to pani ma kontakt z jakimiś debilami chyba w takim razie tylko. Skoro debil przełożony zabrania pani podać NIP-u firmy, a żaden klient nie spytał się o dane firmy? Albo po prostu trafiacie na takich debili z takich scam reklam i po prostu wmawiacie im, że to jest super, że jakaś przedłużona gwarancja, później ktoś dostaje jakiś syf. Ile ten odkurzacz kosztuje?
Mówiłam panu, cena końcowa 379.
No, za 379 pewnie z Chin sprowadzacie to po 79 i 300 zarabiacie, no. No dobrze, no ja bym chciał go kupić, ale muszę wiedzieć, co to jest za model tego odkurzacza. To pani nie jest mi w stanie sprawdzić, nie wiem, po pudełku, po stronie internetowej, po reklamie?
Dobrze, jeżeli się to najwyżej wyślę panu na maila albo do pana oddzwonię, bo już prowadzimy rozmowę 10 minut, ja napiszę do kierowniczki i ona mi najwyżej prześle i do pana oddzwonię, dobrze?
To niech pani może przekaże kontakt do mnie, kierowniczki, żeby do mnie zadzwonił, jak będzie miała charakter jaja przysłowiowe, dobrze?
Dobrze, do widzenia.
Tylko proszę powiedzieć, że klient chce kupić i no, do widzenia.